Dzień dobry w ten sobotni poranek. Dzisiaj będę miał gościa specjalnego wprost z ruskiej onucy. Przyjeżdża do mnie Bartek. Bartek ma swój kanał motoryzacyjny z ogromną ilością subskrybentów. Liczy ich chyba z 500. Tak więc będzie to okazja do tego, żeby troszeczkę poszerzył swoją oglądalność, bo robi dobre filmy, wiele lepsze jakościowo od moich, czy montaż, czy wiedzy tam jest więcej. Wiadomo, że ja jeżdżę po specjalistach, ale jak sam nagrywam, to ta wiedza jest taka, co ja wiem, a oni tam mają naprawdę pojęcie, co robią. Wiem, że teraz odbudowuję pewnego Jaguara, ale to wam sam odpowie. No i jest taką samą ruską onucą jak ja. <laughs> Także on przyjeżdża i dzisiaj nagramy dla was odcinek z Infem ze Szwajcarii. Akcja reanimacja na kable. Chyba całkiem padł. Dobra, odpalony.
I do niego, no. Ale jest tutaj, słyszy. No, zależy, co pani chce, bo wszystko jest kwestią ceny.
Ty, a tu jest aku drugie.
Tak. Nagrywasz, to wciągnę brzuch.
Wciągaj brzuch.
Jak?
Ogrywam gratisy, jakie dostaliśmy. Znaczy, dostaliśmy, <laughs> można tak powiedzieć, nie? Michelinki Continentale. Continentale, zimówki, jak widać, mięsa w ciul. Dot mamy rok 11, no to nie, to...
Znaczy to jest 21, jeszcze żeśmy nie przebili. 21 rok będzie.
Ach.
No, ale nie no, mięsa jeszcze mają.
Przecież one w ogóle jeżdżone chyba nie były.
No. A z drugiej strony przy AWD, jak jest lekko zima.
No bo tu jest wielosezon założony. No i co, oglądnijmy ich sobie. Patrzyliśmy już na dół. One miały bardzo często problemy z rdzą w dole drzwi. No tu jest kurwa ładniutko w chuj. Tu jest ładnie. Czysto. Jestem w szoku. No i nieszczęsne deski w Infiniti, pamiętacie, w moim. One na słońcu takie się, to chociaż tutaj to jest naprawdę ideał w porównaniu z niektórymi. Pękają, dziury się robią, także tu jest naprawdę ładnie.
Rdzy nie stwierdzono. A to Japończyk. Amerykański Japończyk, ale one strasznie rdzewiały. Większość tych Infiniti jak jeździ, to są wciul pordzewiałe. Nie no, tu jest ładnie, tu jest kurwa naprawdę, jestem w szoku, nie?
Ale też zerknij sobie na pozycję z tyłu, w sensie jak jest ułożony tylny fotel, chodzi mi o ten kąt, nie?
No.
On jest taki jakby, no nie powiem, że limuzynowy, ale taki bardzo chillowy, nie?
Ale bo to jest regulowane, wiesz o tym.
Wiem, że regulowane, ale pozycja maksymalna jest większa niż na przykład w Phaetonie czy w Krysi.
Aha, bo ty go wychyliłeś teraz maksymalnie.
Tak, no. No tak.
No leży się bardzo wygodnie. Nie wiem, nie siedziałem z tyłu w Infie. A otwórz bagażnik.
No już.
Co to tu jest?
No tu mamy po prostu uchwyty na zakupy.
To nagrywam, tu u góry, u góry.
To?
A ty nie widzisz swojego, o.
A, nie będzie to z tego, z czujników któryś, tak? Bo nie wiem, czy tu leci na fabrycznym audio, czy czujniki lecą z buzera, no.
Buzer? Może być. No bo on seryjnie chyba nie miał.
Może być. Znaczy się, czujniki są z przodu i z tyłu w tym egzemplarzu.
No ale dołożone pewnie.
Kurde, wyglądają ładnie. Szczerze. W sensie, jakby stąd, no.
Oryginalnie? Skórka, czy tam coś, co udaje skórkę, bo to chyba skórą nie było, jak pamiętam. W dobrym stanie.
Czekaj, jest przycisk do wyłączania czujników?
Wszystko nam działa. Co to za plastik tam mamy?
To jest batery plus minus, no.
Z akumulatora. A to tak, to nie, to na paluszki.
No. Więc niestety, niestety nie ma.
Podokładane tu jest, no tu głośno mówiący. Tutaj jest zajebiście na taśmie dwustronnej mikrofon przyklejony.
Tak.
A tamto?
Nie będzie to do trzymania telefonu, ten taki magnesik?
Tak, żeby płasko leżał?
No.
No nic, no nie będziemy dyskutować.
Szyber jest, to jest fajne. Jak chcesz to...
Sprawdźmy, czy działa.
Kurde, nie wiem, nie sprawdzaliśmy wcześniej. Trzeba go przesmarować, no. I znowu cena w dół.
Kto smaruje, ten jedzie.
No tak.
O, pyk go. FM.
No i już YouTube uciął zarabianie.
A muzykę wyłączyliśmy. W każdym razie tu jest jeszcze ten taki pomarańczowy wyświetlacz. Rok później były już montowane, powiedzmy, takie pseudokolorowe, ale to nic, bo są do tego bardzo fajne, dedykowane Androidy. Można założyć albo mniejszego Androida jako wyświetlacz, wykorzystując panel, albo można całościowo wymienić ramkę z radiem na jeden duży wyświetlacz Androida, oczywiście dalej z tymi nawiewami, ale sterowane już wszystko wtedy jest dotykowo. Można też założyć Tesla Androida, ale to wtedy wygląda... O kurwa, jeszcze są kasety!
Ty, ale wiesz co tu pisze? Wiesz co...
Boss, Boss, tu jeździ Boss.
No, no.
Boss.
A wiesz ile w Audi się za to dopłacało? Nie musiałeś mieć głośników, ale każdy chciał mieć dekory z Boza.
A.
Powiem Ci, bardzo zadbany, fajny, jak na ten rocznik.
A tu jedna część audio jest zmieniona, nie mówię o tych głośnikach, tylko o tej drugiej, ale to przejdziemy może za chwilę, co? Czy już teraz chcesz mówić?
Dawaj.
Patrz. Ci pokażę. Ciach.
A, no wydech. Tak, wydech jest zrobiony cały z nierdzewki, zamiast środkowej puchy. Zresztą idę wam to ograć, powiem. Najpierw zrobimy dosyć trudną operację, mianowicie założymy osłonę akumulaczki.
Kurde no.
Jak to chodzi, panie?
Widać, że się kolegowałem z jednym inżynierem, nie?
Tak, dobra, przechodzimy tam. Co tu się dzieje? Tu się działo tak, że ta wielka... Nie, to nie jest... Czekaj. To jest końcowe. Ta wielka pucha to był końcowy, ten najbardziej wygłuszający. A tu była jedna środkowa. Ta środkowa została zastąpiona dwoma mniejszymi, a środkowy został zastąpiony dwoma podłużnymi. Wszystko oczywiście z nierdzewki. Plecionki są krótsze. Katalizatory zostały nieruszone. Uwaga. No i ogólnie spoko. No dobra. Skromnie, skromnie, a ładnie. To, idziemy się karnąć, nie? Bez tablic rejestracyjnych, czyli nie będą wiedzieli, że to my. No. I co? Gdzie tu się sprzęgło daje?
No masz ten pedał taki duży.
Gej!
A, Boże.
Nie mówimy takich rzeczy tutaj.
Ty, ale bo ten, nie wiem, czy takie rzeczy mówisz, bo ty jesteś duży, ale ja jestem jeszcze grubszy i wyższy od ciebie, w sensie...
Ty, poprzedni właściciel mówił, że coś mu stuka chyba w prawym przodzie i to by trzeba było zrobić. Jechałeś gdzieś na stację go zatankować. Słyszałeś coś?
Nie. Nic nie słyszałem.
Dobra. Dam ci kamerkę.
Ale też...
Dobra, paliwa mamy na... No niedużo. Za 5 dych zalaliśmy, ino żeby się pobujać. Temperatura jeszcze by mogła troszeczkę dojść. Nie, dobrze to zawias tutaj. No zobaczymy na jakiś, co mu tam klupie telepie, bo w Szwajcarii gościa albo chcieli za dużo policzyć, albo to kurwa matoły same, bo przypuszczam, że u nas to co klupie znajdziemy w chwilę i zrobimy jeszcze taniej <laughs> niż się da.
No.
Albo zrobimy tu wlot z kosza na pranie.
No to też nie ma problemu.
Dobra, wyjedziemy sobie na ten krótki odcinek dwupasu. Ja się karnę w jedną stronę, ty się karniesz w drugą stronę, ale za chwilę będziemy mieli... Wjedziemy teraz na taki odcinek drogi dziurawy, żeby wyhaczyć to stukanie, co to tam może klupać i będziemy jak na tej reklamie się kłócić.
Chuć.
Łożysko kielich, łożysko kielich, nie, łożysko huczy.
<laughs>
To zły przykład, ale... Kielich i wahacz, tuleja. O. Ja mówię wahacz, ty mówisz kielich. No nie, nie stuka mi tu, kurde, nic.
Ja ostatnio ci powiedziałem, że to będzie łącznik stabilizatora.
Ty powiedziałeś ci powiedziałem? Wolę, żebyś
Powiedziałem tobie.
nazwał mnie chujem.
Powiedziałem tobie, że jednak to będzie łącznik.
Powiedziałem dla ciebie!
Dla ciebie powiedziałem. Ale co jest najbardziej smutne, moja diagnoza byłaby trafna, jakby nie to, że wrzuciłeś se screamera, kurwa, w zderzak.
Jedź, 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 jedź.
O.
Jakiego screamera w zderzak? Cio! Przytarł. Coś było.
No.
Coś było. Ale to nie było stukanie.
No nie było.
No czekaj, weźmiemy tego typka sobie. Ale nie zrobił kickdownu, powiem ci. No chyba, że miał zapas obrotów, żeby sobie przyspieszyć.
No, albo ty nie wcisnąłeś dostatecznie gazu.
Nie no, wcisnąłem. Pamiętaj, że tutaj jest dość archaiczna skrzynia, którą potem zastąpili siedmiostopniową w tym już, w tej 5-litrówce.
5-litrówce.
Ja traciłem w swoim Infie sporo na właśnie przyspieszenie przez tą skrzynię, pomimo tą modyfikacji od kupcia.
Mhm.
Ale ona i tak miała dosyć późne czasy reakcji, jeżeli chodzi o kickdown.
A ty wiesz, co to jest za skrzynia? To jest jakiś Aisin, czy ZF, czy mercedesowskie gówno? Boże.
Mercedesowska to na pewno nie jest, bo jeżeli by to była piątka mercedesowska, to by to był NAG 1.
No.
Naga mam w Krysi, tylko że dokoksowanego, nie?
Wiem. Wiem.
No i gdyby tu był NAG 1, to Kupcio też by pewnie już potrafił wgrywać jakieś mapy z SLR, chociaż nie. Mapy z SLR-a to miała być tajemnica, miał się nikt nie dowiedzieć, zwłaszcza Mercedes o tym.
Żaden.
Żaden, ale że już się wydało. No.
To jeździ w Chryslerze, w aucie dla ludu amerykańskiego jeździ z premium Bawaria. Boże, nie Bawaria.
Ty nagrywasz kierownicę, czy co?
Ciebie nagrywam.
Ja ciebie teraz zmieniłeś. No to będziemy mieli zajebisty materiał.
No ciebie nagrywam. Nie, no ciebie nagrywam.
Czekaj, musimy tak, klimkę byśmy sobie jaką włączyli, co?
No o ile jest.
AC. AC, kurwa świnio.
Ale AC to jest ubezpieczenie. Najpierw bym to włączył.
O, nie, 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 jakie 25, panie. Zmniejsz tam temperatura. O, 19 and pull. Ale na nogi nam idzie. Daj to jakoś uniwersalnie.
Auto. Czekaj, mode.
O, byłoby. O, dobra.
Tak? Idealnie?
Dobra, wjeżdżamy sobie na dwupas, poprawiam sobie lustereczko, żeby obserwować, czy nie ma tam złotego BMW za nami gdzieś. Kierunkowskazy działają.
No bo to nie jest BMW. Ty, ale tutaj działa ten AWD, nie? Czy tak jak u ciebie?
Tak, znaczy, wiesz co, gdzieś mogę go... Gdzieś się go wyłączało, kurwa, teraz nie pamiętam. Dojdziemy za chwilę do tego, będziemy sprawdzać, ale zarzuciło mi dupą lekko, więc nie wiem, czy tutaj się tego nie włącza ręcznie.
Ale na szczęście mamy pasy. Więc wszystko zgodnie.
Dobra, zagrzany, sprawdźmy.
A w sumie nie nagrywam, bo zbliżasz się do 100 km na godzinę.
Do 120.
A żeby tam nikt nie...
Coś ty szyberdach otworzył, że tak szumi? Nie.
Nie. A czekaj.
Aha, przymknij to, no. O, 180, panie, no trochę pod górkę jedziemy.
Mhm.
No jest z górki, więc do tych 200, powiem ci, nie ma szału, albo ja się przyzwyczaiłem już do mojego dokoksowanego infa, że on to mi zamykał licznik dosyć szybko.
No ale ty też masz ponad 2 tony, to też...
Mój ważył tyle samo.
Okej.
Wcale nic nie modyfikowałem. Wcale nie przywiozłem tam, kurwa, torby na siłownię pieniędzy.
No nie, nie, nie. Tak.
Nie, tak to jest, powiedzmy, nawet luksusowy SUV, bym powiedział.
I jest zajebiście dużo miejsca z tyłu. W sensie, bo...
Nie w bagażniku.
Nie, znaczy w bagażniku jeszcze nie testowaliśmy.
O, tarcze nam troszeczkę biją przy hamowaniu, ale może temu, że stał po prostu teraz dość długo.
Nie testowaliśmy, ale patrzcie, ja mam 1,90 m i 130 kilo, może trochę więcej. I jak ja się mieszczę, no to praktycznie większość osób powinna się mieścić.
Zrobić ci nawrotkę na dwupas, czy sam miastem chcesz przejechać?
Jedź, jedź ty. Będzie dużo prościej, a tak jak ja będę w kamerze, no to jeszcze się wystraszam i wyłączą. No a tu liczy się watch time, nie?
Zarabianie wyłączył.
No dokładnie.
YouTube zasięgi skróci.
Pomyśli, że to Pornhub czy coś. Taki.
A, zdążę.
Ło.
No dosyć przyjemnie ten wydech brzmi. Jest, aczkolwiek ja bym go troszeczkę zgłośnił.
No a jakbyśmy delikatnie otwarli szybę? No to auto też jest spoko wyciszone, także...
Ale to nawet nie o to chodzi, bo tych środkowych przelotów nie można wyrzucić, bo będzie nam strasznie w środku dudniło.
Mhm.
Chociaż nie, bo są katy. Wiem, o co chodzi. No katy są, katy wygłuszają sporo przecież.
No.
Katy wygłuszają sporo.
No ale już to gada inaczej. Nie wiem, jak to słychać na mikrofonie z telefonu. No ale wrażenie w środku, wiesz, też popatrz, że to nie jest przelot na klapach, tak jak niektórzy mają. Tylko to jest z kraju, w którym przeglądy przechodzi się <laughs> tak, jak się powinno przechodzić przeglądy.
W Szwajcarii.
No, dokładnie o tym mówię, tak?
Czyli na pewno nie dmucha powyżej 94 dB.
No ale brzmi fajnie.
Słychać, że jest tam V8.
No dokładnie. A plus jest też taki, że jak jedziesz delikatnie, tak jak teraz mamy te 1500 obrotów, no to nie męczy.
To sobie mruczy. To sobie mruczy. Ja bym, wiesz co, bo te końcowe dwa to są prawdopodobnie takie basówki.
No.
Ja bym je wyrzucił.
Wyrzuciłbym je i zrobił tam z nierdzewki dwa takie, jak mi wtedy Kacper z Fly Performance zrobił w moim. Że one nie dawały tego basowego pomruku, tylko taki ten metaliczny, wiesz, nie wiem jak to powiedzieć.
Okej. Tylko też nie każdy ma tyle aut, co ty czy ja. Niektórzy będą chcieli mieć auto i na co dzień, żeby odwieźć te przysłowiowe dzieci do szkoły i czasem sobie coś poszaleć. I tutaj ten kompromis, jak na wydech bez klap, no mów co chcesz.
Nie znam dziecka, które by nie chciało jeździć, usłyszeć V8.
<laughs> No okej.
Oliwka jak ze mną jeździ, to Grzesiek, daj gazu, bo mam wtedy poczucia brzuszne.
Okej, <laughs> no to... No to jest argument, z którym nie mogę się kłócić, bo nie mam dzieci.
No nie no, poczucia brzuszne to jest spoko. No chyba, że się źle czuje, jak idzie ze szkoły, to wtedy ma poczucia głowy.
Aha, okej.
Ją boli troszeczkę.
Okej.
O, teraz my sobie wyprzedzimy. No nie wyprzedzimy sobie, bo mi tutaj się tym Fordem wbił. Musiałeś to zrobić. Musiałeś to zrobić! No chyba, że on teraz na pasach. Tak, to jest mankament wszystkich tych...
Ale jaki mankament?
<coughs> Te purchle na desce.
Ta, ale chodzi mi, że ta deska jest miękka. To nie jest jakiś Ford. Znaczy, wiesz, no ja nie mówię, że chciałbyś na tym nocować, ale wiesz, no nie jestem Zacharem, ale
No nie, no to jest taki skalik, no. Takie fajne coś, co nie trzeszczy, no.
jak trzymasz i szarpiesz, no to nie trzeszczy. No przecież kurde. To auto też ma parę lat.
No i wbiłbym się już dawno tam, jedź ty cipo! Masakra! No co za łeb! Jak ja nie lubię takich ludziów!
Trzeba cię będzie wyblurować, bo...
Ale ja ich nie lubię!
Ale ty jesteś mową nienawiści, chłopie. Naprawdę.
Ja rozumiem ograniczenie do 50 tu jest, on miał 30!
No. Naprawdę.
To jest stwarzanie zagrożenia w ruchu lądowym.
Ale aż się źle ciebie słucha. No. Jest mi aż przykro. Jakbym był dzieckiem, bym się popłakał, naprawdę. No.
To jest stwarzanie zagrożenia w ruchu lądowym. Pomyśl sobie, że ktoś by sobie normalnie taką krychą w tym miejscu, jak zawsze ja jadę, 140 jechał. No i bym się wbił w niego.
Znaczy wiesz, ja...
To był żart, żebyście nie wzięli tego na poważnie, nie?
Ta, żart, no, ta. Tak jak pod niektórymi komentarzami ci mówią, że jesteś foliarz, tak teraz ci będą mówią, że jesteś angry foliarz. I co ty z tym zrobisz?
Nie, nie. Teraz jestem ruska onuca, to się zmieniło.
<laughs> Okej.
Teraz jestem ruska onuca.
<clears throat>
To się zmieniło.
No to bardzo fajnie.
O, fajnie, tu sobie przejedziemy przez przejazd kolejowy. Tam nam powinno też coś zatrzeszczeć, pouderzać jak...
Ło. No a myślałem, że to jest jakiś tunel, ale nie ma. Macie tu jakieś tunel?
Tak, tu jest tunel środkowy.
A macie tunel w Cieszynie?
Nie. Nie, no co ty, przecież to zawieszenie tu wzorowo, nic mi tu nie stuka.
Zajebi. Nie wiem, no może jak było nowe, to chodziło jeszcze fajniej, ale tutaj też nie ma się do czego czepiać, nie?
No nie, bo ten gość, to jest chyba Polak mieszkający w Szwajcarii, który go sprzedał w Szwajcarii.
No. No.
On właśnie zgłosił, że jest tu taki problem, mianowicie, że coś tam stuka i że nie potrafili sobie poradzić, ale kurwa, kolor Felicji.
Fajny. Nie zdążyłem.
Że nie potrafili sobie poradzić właśnie w Szwajcarii z tym.
Mhm, okej. <laughs> W Polsce tego nawet nie ruszyli i nie ma problemu.
Ale strasznie wolno na obroty wchodzi. Znaczy dobra, ja jestem złą osobą do oceniania tego samochodu.
Mhm.
Jest.
Wiesz czemu?
No bo jeździsz na co dzień mocniejszym autem, ale...
Nie, ostatni Infiniti taki, jakim jeździłem z tych roczników, to był właśnie mój, gdzie były krótsze korby, gdzie był większy tłok, gdzie ona mi szybciej stawała przez to, że były krótsze korby.
No. Okej.
I ja miałem tytanowe zawory, a w tym roczniku chyba już nie ma, bo w pierwszym roczniku były tytanowe zawory, a potem zrezygnowali z tytanowych zaworów prawdopodobnie przez koszta, bo jeden zawór tytanowy kosztował kupę hajsu, żeby was nie skłamać, chyba z 300-400 zł, a ich było 16?
No i tytan
500 coś złotych, przepraszam, a było ich 16.
ma ten minus, że on się nie zużywa regularnie. Akurat z motocykli to wiemy, że tak jak stal trzeba częściej regulować, tak tytanu nie trzeba, nie trzeba, nie trzeba, nie trzeba, a potem się urwie.
Tak. Znaczy wiesz, z dbaniem o tytanowe zawory było tak, że niby się tego nie regenerowało, a jednak zrobili mi to chłopaki, dobrze wyczyścili, właśnie co robią z motocyklami wtedy, nie?
Mhm.
Zmieścisz się tam, grubasie?
Oczywiście, że się zmieszczę.
Dobra. Chciałem sprawdzić tutaj jeszcze to AWD. Nie, tu jest VDC off, czyli wyłączenie kontroli trakcji i tryb sportowy, snow, tryb sportowy. Jeżeli chodzi o kontrolę trakcji, VDC off przytrzymujesz, nic się nie dzieje.
Dobra, ja cię nie nagrywam, nagram schowek, jest ciekawszy. Zobaczcie, jaki schowek.
Ja tak sobie tylko sprawdzałem. W każdym razie tutaj wszystko działa, plastiki tutaj
Dobra, dobra. Prezes ABC to jest to zawieszenie z Mercedesa słynne, nie?
tak, można by było sobie poczyścić, ale tak naprawdę nie ma się do czego przyczepić w tym aucie. Serio.
Jak mówi prawdziwy Mirek Handlarz? Minus jedynie na akumulatorze, pali na widok kluczyka.
Ej, ale popatrz, co znalazłem.
No i... Co to jest?
O kurwa, do sterowania chyba światem.
No albo AUX. Znaczy, Boże, AUX.
Dziwny AUX by to był.
Ładowarka do telefonu.
Może być. Ciekawe.
Jak ktoś miał starą Nokię, no to mógł sam wyprowadzić.
Ciekawe.
O kurczę, patrz kto idzie.
Ciekawe. Nie zaparkujemy, bo Grześ się nam wbił tą swoją bejcą.
Ładna BMK.
Ale co, myślę, że tyle.
Coś już o aucie wiemy, nie?
Nie pamiętam rocznika. Chyba 2005 albo 6. Nie, bo w szóstym już były już prawie kolorowe wyświetlacze. Więc to będzie rocznik 2005. W przebiegu mamy 190 745 km z kraju Szwajcarii, czyli na pewno nie był walony, znaczy nie był w sensie kręcony, ale jeżeli chodzi o bicie, tak samo walony nie był, posprawdzaliśmy go tak, nie mówię, że całkowicie, ale tak co posprawdzaliśmy, to nigdzie bity nie był.
Do negocjacji.
Przebieg do uzgodnienia.
Przebieg i cena.
Szczerze nie orientowałem się, ile teraz kosztują w Polsce takie, ale tak jak Grześ mówi, te 4 dychy trzeba było za taki egzemplarz dać, to jest oczywiście 4,5 litra, a wyszedł ze wszystkim zapłatami niecałe 30, tak?
No, 20 z hakiem tam wyszło.
No to nawet jeszcze mniej. Także jak widzicie, opłaca się.
Zamawiać nawet choćby pod sam zarobek, jeżeli jesteście w stanie w ogóle, albo macie kogoś, kto wam pomoże to ogarniać, bo Bartek na przykład, Bartek ostatnio sprowadził Jaguara XKR, tak?
XKRS.
XKRS.
To jest drobna różnica, bo do XKR-ów zderzaków jest od groma, a do RS-ów po 2 latach szukania kupiłem jeden. No i dlaczego nie kupiłeś w ASO, grubasie? No dlatego, że w ASO mi powiedzieli 30 tysięcy. No i dla wielu z Was pewnie powie, a 30 tysięcy to weź mi dwa, jakby się drugi zepsuł. No ale dla mnie to jednak było dosyć sporo, bo nie po to chcesz zrobić coś taniej z uszkodzonego, zrobić sprawne.
Znaczy inaczej, wyślesz mi zdjęcie i zamieścimy tutaj zdjęcie, jak ten Jaguar przyjechał, to byście w ogóle nie stwierdzili, że to był samochód.
No,
Podjął się czegoś takiego, czego ja bym się nigdy kurwa nie podjął.
już bez przesady. Ale to nie tylko Jaguar, na przykład ten Phaeton, który jest tutaj na obrazku, to jest Phaeton z 2008 roku, czyli po pierwszym lifcie, możecie go poznać po LEDach i po tym, że ma...
W dupie to mamy, no mów, co chcę.
Nie macie w dupie, ale takiego Phaetona w 3-litrowym dieslu dostałem
Sedno sprawy! Jebnij go, jebnij go.
Nie będę go bił.
za 11 tysięcy złotych w Polsce. U nas w Polsce, w Katowicach, więc praktycznie
Kurwa. Dobrze, że nie powiedział u nas w Polsce w Sosnowcu.
<laughs> No nie, no tak bym nie skłamał.
Masz problem się przyznawać do tego, co?
Ale można kupić, kurde, parę metrów od domu czasem fajne auto, które wymaga dopieszczenia, no i zrobić je, nie?
Ale Phaeton jest ogólnie zjebanym autem.
Dobra, pany. O, ostatni rzut oka. Nie myliśmy go. No i tym zakończymy.